Cześć! Tutaj Daga z Dagatlumaczy. W dzisiejszym filmiku postanowiłam podzielić się z Wami moimi pięcioma ulubionymi słówkami w języku rosyjskim, które tylko na pierwszy rzut oka wydają się zrozumiałe, natomiast w zależności od kontekstu lubią zmieniać swoje znaczenie. Pierwsze z nich to вот это да. Jeżeli spróbujemy przetłumaczyć je po kolei, nic nam sensownego z tego nie wyjdzie, ponieważ jest to raczej wyrażenie naszego zdziwienia z powodu czegoś nieoczekiwanego. Niewerbalnie możemy to przetłumaczyć jako hmm, hmm, hmm albo o proszę. W ten sposób. Kolejne słówko to włot. Przyznam szczerze, że ciężko je przetłumaczyć, ponieważ nie ma takiej możliwości. Ono występuje w konkretnej sytuacji komunikacyjnej, wzmacnia niektóre sytuacje, które chcemy opisać i wzmacnia to, w jaki sposób chcemy wyrazić niektóre myśli. Na przykład przyznam się Wam szczerze, że przez długi czas nie mogłam do końca zrozumieć, jak to słówko funkcjonuje. Myślę, że też jest bardzo dużo sytuacji komunikacyjnych, w których to słówko się pojawia i ja bym go tam na przykład nie użyła, więc jeżeli macie jakieś pomysły, koniecznie napiszcie w komentarzach. Natomiast to zasadniczo, kiedy używamy włot, są to następujące sytuacje, kiedy chcemy wskazać, że coś się gdzieś znajduje, jest tuż przed naszymi oczyma. Na przykład włot ta kniga. Wskazujemy, że tutaj znajduje się książka, to jest ta książka. Jeżeli ktoś chce nas zapytać, jaką książkę chcemy wziąć z półki, możemy po prostu odpowiedzieć вот эту, czyli tę. Przy okazji wykonując gest ręką, aby wskazać, o jaką książkę dokładnie nam chodzi. I jest jeszcze na przykład jedno z wielu różnych użyć słowa włot, mianowicie takie, kiedy jest sytuacja, w której niekoniecznie trzeba odpowiadać, ale jednak czujemy potrzebę wyrażenia werbalnie czegoś, naszej aprobaty, zamyślenia. Kiedy na przykład ktoś mówi o rozwiązaniu danego problemu, my się zgadzamy z tym rozwiązaniem i mówimy po prostu włot. Dosłownie można to odebrać tak, masz rację, zgadzam się z tobą. Jest to pewnego rodzaju potwierdzenie, aprobata. Włot może być również wyrazem zamyślenia, że tego, że potrzebujemy przerwy na zebranie myśli, sformułowanie odpowiedzi. Jest bardzo dużo różnych sytuacji, w której to słowo się pojawia. Kolejne słówko to już jest słówko z żargonu, żargonu młodzieżowego, które oznacza mnie fioletowo. Dosłownie jest mi fioletowo. Natomiast w znaczeniu przenośnym oznacza tyle, co mnie wsio rawno. Jest mi wszystko jedno. Kolejne to ruki nie dochodziat. W naszej głowie już może powstawać troszeczkę dziwny obrazek, kiedy pojawiają się ręce wyciągnięte w danym kierunku. Tymczasem w znaczeniu przenośnym po raz kolejny oznacza to, że po prostu nie mamy na coś czasu, aby wykonać daną czynność. Руки nie dochodziat посмотреть. Nie mam czasu przejrzeć. Руки nie dochodziat przeczytać.
Nie mam czasu przeczytać. W takich kontekstach określenia руки не доходят możemy używać. I na koniec określenie потому что, które oznacza dlatego, że. Ale jest to również wyrażenie, które rozwiązuje cudownie wszystkie problemy, ponieważ kiedy ktoś nas o coś zapyta, na przykład Почему ты обиделась? Да потому что. Dlaczego się obraziłaś? Dlatego. Tak możemy to po polsku przetłumaczyć. To jest stwierdzenie, które w takim kontekście zamyka wszelką dyskusję i raczej nasz rozmówca nie będzie dalej drążył tematu. Jeżeli znacie bądź macie swoje ulubione określenia w języku rosyjskim, które zapadły Wam w pamięć i których lubicie szczególnie używać, oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzach. Tymczasem dziękuję Wam za pozostanie ze mną i obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!